Dzisiaj naszym pacjentem jest Karcher vw6. Pochodzi to z Polski, dlatego w sumie gwarancji nie będę na to realizował. Ku mojemu zdziwieniu made in Italy, więc jest ok. Dobrze. Co się stało? Po prostu Karcher zaczął, już to odkurzacz jest, nie? Karcherek sam się włączał po umyciu niego solidnego, solidne mycie mu zastosowałem, bo był taki trochę przygrzybiały. I zaczął się sam włączać, a teraz nie da się go w ogóle użyć, tak? No, włączamy przycisk, tak, i nic, po prostu zero, tak? Nie reaguje. I poczytałem sobie na forach, że generalnie najszybciej chodzi o mikrostyk. Mam nadzieję, że chodzi o mikrostyk. Dobra, ale myślę, jak to rozebrać. Więc tak, po wyjęciu tego zbiorniczka tu mamy dwie śrubki. I tu mamy dwie śrubki. Je rozkręcamy. I teraz z tej strony powoli wyciągamy te elementy. Tutaj od tej strony podważamy i z tej strony podważamy. Jak zrobimy to umiejętnie, to zobaczcie, tu są takie kliki. A zobaczymy, co będzie dalej. Mamy rozebrane. Co zrobiłem? Zobaczcie, tu jest trochę więcej tych styków. Tu są styki, tu takie cuda są, tak? Można spróbować to jakoś, nie wiem, i widzimy, jak to wygląda. To może ten próbował, powinien to bardziej podważyć albo coś. Ale zobaczcie, że ponieważ jest to Karcher i jakość jest niegłupia, to w sumie nic się nie połamało. Po prostu delikatnie bujałem, bujałem, bujałem i się rozlazło. I muszę przyznać, że całkiem fajnie. Zdjęte. Zobaczcie, co się stało z naszym Karcherkiem. Tutaj zrobimy tak zbliżę. O, dobrze, tu mamy. Zobaczcie, tu jest taka korozja. To się woda dostała, tak? Coś nie działo. Tu zaśniedziało, tu zaśniedziało, tu zaśniedziało. Tak, i tu mam mikrostyk. Zobaczcie, ten mikrostyk w ogóle działa. Mikrostyk działa. Więc trzeba będzie zobaczyć, co się dalej dzieje. Spróbujemy najpierw to wyczyścić. W tym momencie zatrudniamy naszego DeWalta. Ustawiamy sobie taką suszarę na 200 stopni i próbujemy układ wyczyścić. Umyłem też to spirytusem i zobaczymy. Jeżeli to nie pomoże, ustawimy układ na 300 stopni i spróbujemy tak jakby, nie wiem, zobaczyć, czy da radę te luty ponaprawiać, jeżeli któryś tam się przetopił, tak? No bo tu były ewidentne ślady korozji. Jeżeli były ślady korozji, znaczy, że może być zimny lut. Więc trzeba to sprawdzić. Smażyłem naszą biedę i po usmażeniu naszej biedy mamy takie coś. E1. E1 oznacza w katalogu temperatura akumulatora zbyt wysoka. Oczywiście, że zbyt wysoka. Smażyłem cię 350 stopni. W sumie prawie sobie ręce poparzyłem, nie? Ale zobaczcie, jak teraz to wygląda. Tak, o tutaj widzę, była woda i tu robiło taką korozję, nie? O w tym miejscu, o tu. Tu się pojawił problem. Ale ogólnie rzecz biorąc, podejrzewam, też chodziło o zimne luty. Tutaj był też problem, nie? No i to jest pierwsza rzecz. To jest bardzo przykre. To jest Karcher vw6. To nie jest tanie.
I to coś definitywnie się zawilgociło od normalnego użytku, nie? Także uważajcie, jak macie te karchery, no trzeba ich używać. Dobra, może któryś z moich dzieci wpadło na genialny pomysł, ciekawe, czy to umie pływać, nie? Nie wiem, woda była w środku ewidentnie. Ja też to czyściłem, także jeszcze sobie zaraz plastikiem podłubię, żeby to na pewno wyczyścić i ostudzimy. I zobaczymy, co się stanie, jak to ostudzimy. No i mogę z dumą przyznać, że działa. Nie mryga E1, świeci się E1, tak, czyli przegrzanie baterii, ale mój martwy Karcher zaczął działać. Także polecam każdemu spróbować. W najgorszym wypadku wyrzucimy na śmietnik. Chyba że macie na gwarancji i mieszkacie, nie wiem, w kraju, w którym to kupiliście, to okej, tak? Ja akurat to kupiłem, mówię, z Polski to sprowadziłem, bo to było 2 razy tańsze niż tutaj, właściwie 2,5 razy tańsze. I dlatego też, no, nie miałem zbytnio wyboru, ale będę musiał tu zajrzeć częściej i to, nie wiem, muszę chyba jeszcze wezmę wacik zaraz ze spirytusem i jeszcze to wyczyszczę. Bardzo mi się to nie podoba. Te ścieżki brudne, tej korozji mi się nie podobają. No, ale ogólnie rzecz biorąc, woda gdzieś się zagnieździła. Dodatkowo przypowiem, że jak tutaj grzałem, w tym miejscu grzałem, to było słychać dźwięk tak jakby, nie wiem, bulgotania, ale takiego z takim, nie wiem, tak jakby się coś przegrzewało. Ale jak już tak naprawdę dobrze przygrzałem, że przestało bulgotać, oczywiście z przerwą, nie bezpośrednio, to przestało w ogóle wydawać dźwięki i Karcher zaczął działać. Nie wiem, z tyłu mam baterię, nie wiem. O, proszę bardzo, już nie ma E1, 97% baterii. Czyli w sumie karcherek naprawiony. Dobrze, tu już mamy złożone, nie? Zobaczcie, tutaj de facto to powinno być teoretycznie szczelne. Nie jestem taki pewien, czy to jest na pewno dobrze szczelne. No ale dobra, już załóżmy, że jest. Bo musimy chyba w to wierzyć. No bo tak, tu szczelka jest dookoła. Tu bardzo to się fajnie naciska, tak? Ja złożyłem to w ten sposób. Tu jest też o-ring. Tutaj jest o-ring taki na tym czarnym. Więc tu będzie szczelne. Tu skręcamy to na śrubki. Ja nie wiem, czy powinienem, ale najpierw skręciłem to na te dwie śrubki. Później tak dosyć dobrze ścisnąłem, tu się dosyć łatwo spina. To trzeba tak jakby popchnąć. Tak, dociskamy. Jak to popchniemy w ten sposób, tak jakby tak głaszcząc, to to kliknie, tak? Nie na siłę, ale to się dosyć mocno ściska, tak o, patrzcie, jak to się poddaje. Bardzo dobrej jakości materiał. No i jest spięte, nie? Mówię, coś, co mi się strasznie nie podoba, to jest właśnie te o takie malutkie ząbeczki w tej obudowie. I zobaczcie, jak to jest. Jak sobie to wsadzimy, o, Bo to tak siedzi. O, tak. To do tych ząbeczków tutaj, o tam, one tak siedzą głęboko. Nie mamy dojścia. Nie ma szansy, żeby to tak naprawdę tam to odepchnąć. No, jeżeli zobaczcie, to wygląda tak. Więc no, nie mamy możliwości, żeby tam dotrzeć, żeby to po prostu odskoczyło. Nie ma takiej możliwości. Słuchajcie, w najgorszym wypadku połamiecie te uchwyty. Jeżeli połamiecie te uchwyty, to się kompletnie nic nie dzieje. Dlatego, że jeżeli nawet je ułamiecie, to te śrubki, o te dwie tu, będą to trzymały. Tak, wiem, że to nie jest ideał. No ale no co zrobimy, tak? No takie mamy cudo, tak? No dobra, i tylko tak, bardzo ważne, przy składaniu nie wolno zapomnieć tego przycisku. On jest tutaj, sobie siedzi. Jeżeli go zapomnimy, to będzie potworna tragedia. Dlatego, że trzeba będzie to jeszcze raz rozrywać. I chyba nikt nie chce tego jeszcze raz rozrywać. Także spróbujemy to włożyć o tak. O, w ten sposób jakoś. Zaraz to wymyślę, jak to zrobić. Jedną ręką trochę trudno. Najpierw włożymy to tutaj i tak jakby to nałożymy na to. Albo poziomo spróbuję, tak. Bo ten przycisk nie może wylecieć. On jest jakoś tak tutaj... A, tu jest, on jest na zawiasie. Takim cudem on wypadł. No faktycznie, to jest na zawiasie, to wyleciało. Ja tego nie wyciągałem na siłę. Serio? Serio, wyleciało. To jest, nie, no niemożliwe, to też z tej strony siedzi. Nie, no to zwariowałem, nie? Nie, no z tej strony, a z tej strony siedzi. <laughs> Dobra, to z tej strony, czyli można później nałożyć. No, jednak błąd mój. Tak, coś nowego. O, o i siedzi, tak? Z zewnątrz można go sobie później włożyć. Także spoko, no bo można nałożyć to tak, o. Nakładamy sobie. O, tu jest, zobaczcie, jeszcze to jest, to jest takie zatrzaski, to trzymają ten element w miejscu jeszcze. O. O. I działa. Działa. Tak dodatkowo jeszcze mogę powiedzieć, że poprzedni model sprzedałem na Gumtree i człowiek mi powiedział, żeby stosować do czyszczenia tego tutaj preparat o nazwie Mold and Mildew. Ja sobie go wprysnąłem tutaj i tutaj i tak się właśnie zastanawiam, czy nie wprysnąłem go za dużo i to gdzieś tam się nie dostało i właśnie nie spowodowało tych szkód. Także co będę robił teraz, bo tu po prostu pryskałem tu i pryskałem tu i być może wprysnąłem za dużo i za głęboko.
To teraz będę po prostu rozlewał ten spray, nazywa się to Mold and Mildew Remover. Usuwacz grzyba i pleśni, nie wiem jak to nazwać. I będę po prostu tak jakby odkurzał ten płyn. Bardzo ładnie czyści ten Karcher, już trochę dostał, był bardzo brudny. Momentalnie wszystko usunęło, nie? Ewentualnie będę rozbierał. Też się nic nie stanie, jak go po prostu rozbiorę, bo drugi raz elektroniki w ten sposób uszkodzić bym nie chciał. Także jak komuś się zepsuje VW6, bardzo dobry sprzęt. Szczególnie bardzo dobry sprzęt ze względu na to. Kupiłem to tylko ze względu na tą gumę, ona jest bardzo, bardzo miękka i naprawdę niebiańsko lepsza od innych modeli. Także polecam ten model. No i teraz jak ktoś potrzebuje, to wiecie jak to rozebrać. Pozdrawiam i zachęcam do zabawy i naprawiania gruchocików.